Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dawno mi nie było, dawno nic nie wrzucałem. Troszkę żeśmy pocięli tego Volkswagena, jak widzicie. Od ostatniego filmu o nim trochę się zmieniło. Mianowicie, nie wiem, czy tam było, ale zacznijmy sobie od początku. Wycięty tutaj pas cały. No widzicie, jak to wygląda. Tutaj musieliśmy wyciąć kawałek ściany, bo tu była korozja, zaraz Wam go pokażę. O, proszę bardzo, tak mamy, w takim stanie to jest. Także tutaj była dziura, musieliśmy się pozbyć słupka. Tu już jest w trakcie dorabiania drugi element, dorobimy go w całości, wstawimy potem w całości to. Także to się robi. Dalej mamy drzwi. Dorobiliśmy, bo niestety nie ma reparaturek, dorobiliśmy cały ten spód drzwi, oczywiście z kawałka blachy. Tutaj mamy stary kawałek, tak wyglądał, stare poszycie. Wstawiane jest tutaj zaraz pod zygą. Także to jest tylko spawane, to nic nie było kombinowane, także jest na tyle dobrze to zrobione, że w zasadzie obędzie się bez większego kitowania, bez większego szpachlowania. Ramki były, jak widzicie, tutaj zdejmowane też, bo to też była korozja szczelinowa, także drzwi kierowcy mamy z głowy. No i tutaj musieliśmy zdjąć te obudowy w tym miejscu, gdzie jest mocowanie wahacza. Musieliśmy to pozdejmować, podwiercać, bo tu jest wszędzie też troszkę korozji. Te mocowania tutaj były zgnite. Tutaj jest zdjęte też takie wzmocnienie, też jest do naprawy blacharskiej. Oczywiście próg tutaj żeśmy wstawili, dorobiliśmy cały ten narożnik od nowa. Tutaj jest jeszcze niedokończone szlifowanie, ale tutaj ta ściana była łącznie z tym przetłoczeniem, tutaj wszystko odbudowane. Tutaj jest zostawione na razie, bo tutaj próg jest, reparaturka gdzieś do tej długości, także jeszcze to połączymy, nie spawaliśmy tego na gotowo. Tutaj tak, tutaj mamy tylną taką podłużnicę, przednią część tylnej podłużnicy, można powiedzieć. Też musieliśmy to odkroić, bo jak widzicie, wszędzie jest korozja, musimy wyjąć tą część całą, dorobić i wstawić razem z tym wzmocnieniem, chociaż to wzmocnienie może jeszcze zobaczymy, w jakim ono będzie stanie, jak tutaj podwiercamy te zgrzewy. Także tak, wyleciała tylne poszycie, bo tutaj, jak widzicie, ten rant, żeby to dobrze zrobić, to niestety trzeba wyjechać z tym. Dorobimy sobie tutaj ten tył, tutaj do łączenia z tym pasem, bo to wszędzie było kolorowo, zaraz Wam pokażę. O, tutaj mamy akurat, wrzuciłem na szybko. Tak, to jest część progu wewnętrznego, tylna oczywiście. Tutaj jest już dorobiony nowy ten fragment, bo tutaj było oczywiście skorodowane.
Tak to mniej więcej wyglądało, także sami widzicie, że znaczna część tego elementu to nie istniała w zasadzie, także musieliśmy to dorobić. Zobaczcie sobie. Dobra, teraz kolejnym krokiem, jeżeli chodzi o tą stronę, to tak jak mówię, będzie wycięcie tej części. To będzie ostatnie, mam nadzieję, wycięcie tego auta z tej strony. Wyjmiemy to, dorobimy i wstawimy i będziemy budować ten samochód z powrotem. Zakładać tutaj poszycie i tak dalej, tutaj pasować z drzwiami. Także tak to wygląda. Ogólnie zapomniałem dodać, że auto jest po piaskowaniu, po całości w zasadzie, no oprócz poszyć. Jest wypiaskowane i jest w podkładzie tymczasowym na czas prac blacharskich. Także o, tutaj mamy już też dorobiony kawałeczek tego okularu, bo to jest już niedostępne niestety. Jak widzimy, to też jest jeszcze powychodziło dużo niespodzianek typu, zaraz złapię ostrość, o, widzicie, wżery, tutaj blacha jest dość cienka, także trzeba będzie tutaj wszędzie to każdy taki zaczątkę korozji powycinać. Jest wszystko zdemontowane, czyli tutaj jest skrzynka bezpieczników, tam jest miejsce na akumulator, to jest wszystko poodwiercane. Podłużnice niestety też, bo jak widzicie tutaj, o, będzie widać, może i będzie, może nie będzie, o, teraz będzie widać, że tu jest też wszędzie korozja szczelinowa, ale te podłużnicami zajmiemy się na koniec. Jak już ściągniemy to wszystko, to wylecą całe te połówki tutaj tych podłużnic, wyczyścimy, dorobimy co trzeba i złożymy z powrotem. Tutaj jeszcze prawa strona, tutaj też była łata, bo tutaj też było zardzewiałe pod tym, jak żeśmy to odwiercili. Tu są dorobione części tego wzmocnienia, to już jest przyspawane na gotowo, tam już, tu już jest wszystko gra. Tutaj też było dorabiana ta końcówka, bo też była skorodowana i analogicznie jak z tamtej strony, tutaj widzicie, tu jest nawet gorzej, bo też trzeba będzie niestety wyjąć to mocowanie tego wahacza i naprawić tutaj korozję. Jak widzicie, jest już to zbyt zaawansowane, żeby to zostawiać. To samo tutaj, także tutaj jeszcze będzie troszkę zabawy. Tutaj mamy to samo w zasadzie, co było tam zrobione. <clears throat> W tej chwili jeszcze jest nie zrobione oczywiście, ale zrobimy sobie, tutaj już mam dorobione w zasadzie te narożniki, dół słupka mam dorobiony, próg mamy, właściciel nam dostarczył dwa nowe progi, nawet dość dobrze pasujące, także będziemy się z tym bawić. Tutaj jeszcze oczywiście kawałek podłogi. Zresztą podłoga tutaj też w tym miejscu też była dorabiana. Zaraz Wam pokażę.
No tak to mniej więcej wyglądało. To sobie dorobiłem. To jest jeszcze nie przycykane, bo tutaj jeszcze musimy wyjąć taki kawałek tej podłogi z przodu. Tutaj mamy, zobaczcie, w jakim stanie, nie mogliśmy tego zostawić, bo to jest zbyt głęboko, zbyt cienko tutaj, żeby to po prostu pomijać już przy tym zaawansowaniu prac blacharskich. Podobnie jak z tym elementem, który szedł tutaj. Widzicie, on taki ma trochę dziwną budowę, ale tu już przymierzałem beleczkę, tutaj wszystko ładnie dolega, także wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj mamy, zobaczcie, jak to wyglądało. No, takich rzeczy niestety zostawić no nie możemy. No. Przy odbudowie, przy renowacji. Renowacja polega na tym, żeby to odbudować jednak, niż takie rzeczy zostawiać. Co jeszcze? No i oczywiście wylatujemy też, ale to już po naprawie drzwi, żeby to wszystko pasowało. Wylecimy też z tym poszyciem tylnym, także bo zobaczcie, co tu się dzieje. Ktoś tutaj coś próbował wstawiać, jak widać, i niestety tutaj będzie trochę zabawy potem też z prostowaniem tego tylnego błotnika, bo zobaczcie, ile to jest szpachli nałożone. Także to będzie co dobrego. No i oczywiście, tak jak z tamtej strony, mamy skorodowane tutaj narożniki. Tutaj kawałek, ale to akurat z progu przyjdzie, także nie ma się czym przejmować. Ta strona, jeżeli chodzi o tą część tutaj, to jest w dużo lepszym stanie niż lewa, ale za to tu mamy bonus w postaci dziur w poszyciu, znaczy we wewnętrznej części nadkola, także będzie jeszcze zabawy. I widzicie, tak się wydawało, że będzie niedużo roboty, że auto jest zdrowe. Jednak po piaskowaniu się okazało zupełnie co innego i w zasadzie to można by było zrobić ten samochód na dwa sposoby. Na tym aucie można by było po prostu mało zrobić, a dużo zarobić, bo tak naprawdę nie zagłębiając się w korozję szczelinową, w takie dziurki typu tutaj co są, no to akurat nie, no to jest akurat dziurka. Także można było to ładnie przykitować, ładnie przygumować i tak naprawdę to auto, klient by nie widział różnicy po odebraniu pomiędzy tą robotą a taką na szybkiego, bo naprawdę tutaj za dużo nawet wstawek by nie musieli robić. Przywalić to grubo podkładem, te wszystkie wżery, pomaskować korozję szczelinową jakąś gumą, mastyką i można było to oddać i każdy by był zadowolony, oprócz klienta na dłuższą metę. Także widzicie tutaj Też to, takie rzeczy to też trzeba będzie po prostu podorabiać, powstawiać i takich miejsc w tym aucie niestety jest mnóstwo. I jeżeli chodzi o wycenę tego auta, to powiem Wam szczerze, że gdybym to wyceniał z góry, ten samochód, a nie z roboczo godziny, to mógłbym się nieźle w tym wypadku przejechać, bo bardzo dużo rzeczy powychodziło w trakcie naprawy. Zresztą sami widzicie, do jakiego stopnia to auto jest pocięte. Także żeby się dokopać do zdrowego, to niestety trzeba tu poświęcić mnóstwo godzin. I tam komentarze pod moim filmem odnośnie renowacji były takie, że mi się coś odkleiło, ale tego pana, co mówi, że mi się odkleiło, to chętnie bym tutaj zaprosił na miesiąc. Sobie po prostu zobaczył, jak to wygląda i czy mi się tego podjął, czy mi się odkleiło, czy niestety łatwo jest robić wałki na takich autach, bo często właśnie ostatnimi czasy widzę wysyp wałkarzy, którzy wzięli pieniądze, a nie zrobili z autem nic poza przepiaskowaniem, zapodkładowaniem i poukrywaniem po prostu korozji. No ale dobra, to nie jest o tym film, to jest film o Volkswagenie. Co zostało jeszcze do zrobienia, to widzicie mniej więcej. Te belki, te poprzeczki też są na nich duże wżery, duże ślady korozji, trzeba będzie też to podorabiać, ten kawałek. Co ja Wam mogę jeszcze powiedzieć? Aha, przejdźmy jeszcze do bagażnika. Tutaj po zdjęciu gumy z tamtej strony, zobaczcie, co tu się stało. Znaczy tego nie było widać akurat, ale mieliśmy podejrzenia, że to będzie korozja i w sumie z zewnątrz było tylko tyle widać. Po odwierceniu tego, po odszlifowaniu to zobaczcie. Kolejna część, której w zasadzie nie było widać na pierwszy rzut oka. Na szczęście tą część już mamy dorobioną, także jest gotowa do wstawienia. Ale to jeszcze chwilę, bo nie wiadomo, czy tej belki nie trzeba będzie ściągać, żeby właśnie zrobić tamtą nadkolę. Także jeszcze się z tym wstrzymamy. Tutaj jest kolejna korozja była, bo to jest tak blacha dziwnie zawinięta. Zaraz Wam pokażę. No i tutaj mamy w ten sposób tą blachę zawiniętą, także żeby zrobić to tak, jak jest w oryginale, żeby nie było widać, bo tą z płaskiej blachy jak to wstawimy, to będzie nijak wyglądać, także trzeba było to zrobić tak, jak było w oryginale. Teraz musimy to aby przyspawać na swoje miejsce i mamy w zasadzie wnękę koła gotową. Generalnie mamy dużo rzeczy już takich dorobionych, gotowych w trakcie naprawy, żeby aby to potem poskładać jak klocki, także już jak zaczniemy, jak wyjdziemy z tamtego rogu, z tego tyłu, to już zacznie tego auta z powrotem przybywać. Błotniki przednie mamy naprawione, w zasadzie już to popiaskowałem te wszystkie zakamarki. Dzisiaj za chwilę już wlecą w podkład epoksydowy. Te doły są dorobione w sumie, podobnie jak z tamtej strony. Także błotniki już będziemy mieli z głowy.
Już będą sobie w epoksydzie czekały na prace, że tak powiem, lakiernicze. No dobra, chyba wszystko, co miałem Wam pokazać, to Wam pokazałem. Następny odcinek będzie wtedy, kiedy będzie o czym nagrywać. Póki co działamy sobie tutaj prężnie, bo jeszcze czeka nas tutaj trochę roboty z tym autem. Dobra, to wszystko, co chciałem Wam pokazać w tym materiale. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.